Cześć Wam, właśnie przyszła paczka. No, zobaczymy, rozpakujemy. Ma tu być falownik Anenji, najnowsza wersja 2025. Zaraz rozpakujemy. Widzę, tutaj trochę jest jakieś tam delikatne uszkodzenia w transporcie. Może nie, mam nadzieję, że nie będzie wnikać, że nie będzie to wnikać na jakość dostarczonej przesyłki. Bierzemy się za rozpakowywanie i zobaczymy, co dostajemy w środku. Rozpakujemy. No, chyba jednak jest inwerter. Tak, z tego co już widzę na pierwszy rzut oka po otwarciu paczki, jest to nowa wersja 2025. Zapakowany jest w porządku, widzę, że raczej nie uległ uszkodzeniu w trakcie transportu. Piankowe tutaj zabezpieczenia. Na wierzchu mamy instrukcję obsługi. Co się rzuca w oczy od razu jest złącze MC4, antenka do Wi-Fi. Także to damy sobie na razie na bok. Wyświetlacz widzę, że jest nowy, także na pewno jest to nowa wersja. Jest o wiele większy od tych obecnie dostępnych. Żadnych uszkodzeń tutaj nie widzę na wyświetlaczu. Jakaś może delikatna ryska, ale to nie wpływa, myślę, na sam produkt. Wyjmiemy go z pudełka, zobaczymy, czy w paczce jeszcze coś dostajemy razem z inwerterem. Mamy wypakowany inwerter Anenji. Od razu co się rzuca w oczy w porównaniu z poprzednimi wersjami, to zdecydowanie większy wyświetlacz. W paczce nie dostajemy nic więcej poza rzeczami, o których wspomniałem wcześniej, czyli instrukcja, złącza MC4 oraz antena Wi-Fi.
Inwerter zamawiałem ze znanego portalu w nazwie Express i w tym przypadku jest to naprawdę Express, bo zamawiałem go przedwczoraj, dzisiaj jest u mnie, także praktycznie 2 dni i przyszedł. Różne mam doświadczenia z tym portalem, i lepsze, i gorsze, ale tutaj naprawdę jestem pozytywnie zaskoczony. Jeśli chodzi o złącza nowego inwertera, wygląda to w ten sposób. Mamy złącze RS485 do komunikacji z baterii z BMS-em, wejście na Wi-Fi. Tutaj trzeba sobie odkleić po prostu zabezpieczenie. Mamy wejście sieciowe i dwa wyjścia. No wiadomo, wyjście pierwsze służy do normalnego korzystania z inwertera. To wyjście drugie z inwertera służy do tego, że możemy sobie ustawić jakieś tam urządzenia, które są dla nas bardzo ważne. W momencie, kiedy na magazynie energii moc spadnie do określonego poziomu, który możemy sobie ustawić w ustawieniach, to główne wejście, znaczy główne wyjście, to główne wyjście wyłączy się i będzie pracowało nam tylko to drugie. Także jest to swego rodzaju takie zabezpieczenie, jeżeli ktoś chciałby korzystać z urządzeń, które są dla niego priorytetowe, zawsze warto podłączyć pod te tak zwane second out. Główne wyjście się wyłączy, a to drugie będzie zawsze zasilać pozostałe urządzenia. Także mamy takie udogodnienie w tej wersji inwertera. Z tego, co wyczytałem w instrukcji, uziemienie, jeśli chodzi o przewody wejściowe, instalujemy tutaj, jak jest oznaczone, a uziemienia, jeśli chodzi o przewody wyjściowe, instalujemy na tej śrubce. Czy to główne, czy to te drugie dodatkowe. Instalujemy oba na tej śrubce. Wentylatory, wejście na baterię I w tym przypadku mamy wejście na panele. Tutaj już zastosowano złącze MC4. Zdecydowanie wolę złącza skręcane, no ale w tym przypadku zastosowali MC4, no i trzeba tutaj użyć przewodów zakończonych złączami MC4. Tabliczka znamionowa 4200, z paneli 5000 W, 27 A, co mnie bardzo zastanawia. Chętnie to przetestuję. Bardzo pozytywnie. No i maksymalnie 100 A ładowania z paneli. Włącznik, jeśli chodzi o przetwornicę, mamy w tym przypadku z boku. Produkcja 2025, piąty miesiąc. Także świeży. Chłodzenie, miejsce do zawieszenia na ścianie. Po drugiej stronie tak samo kratka wentylacyjna. Zobaczmy sobie jeszcze tylną część inwertera. Wygląda standardowo. Na tylnej części nic więcej się nie znajduje. Poza nóżkami. Odkręcimy tutaj zaślepkę i zobaczymy, jak wyglądają przyłącza. Odkręciłem zaślepkę, w tym przypadku wygląda to trochę inaczej. Mamy śrubkę z lewej i z prawej strony oraz z dołu. Tutaj jest dolny wkręt, który też należy odkręcić. No i wyciągamy standardowo delikatnie do dołu i do góry. Proszę, mamy złącza śrubowe, wejście, dwa wyjścia, wejście na akumulatory. W tym przypadku są to złącza śrubowe, także należy tutaj użyć przewodów zakończonych tulejką oczkową na śrubę 6 mm oraz, tak jak wcześniej wspomniałem, złącze MC4, jeśli chodzi o panele. Aktualnie nie posiadam zaciskarki do złącz tulejkowych, także zakupię sobie taką zaciskarkę, zacisnę przewody, podłączę i będziemy testować nowy inwerter.